Pero dito yung mga sa mga pero pagdating sa pag landing mo dito sa lugar, kahit na turista.
Wyspa Wniebowstąpienia w całej okazałości. Jest także wulkaniczna. Jej najwyższy szczyt to niecałe dziewięćset metrów. Ludności niecały tysiąc. I baza wojskowa, brytyjska. Jednocześnie jest to jedyna wyspa, która posiada lotnisko. Właśnie to wojskowe. Witaj, wyspo Wniebowstąpienia. Pierwsza z wysp, która posiada piękne plaże. A w samym porcie aż czarno od rybek. Na tej wulkanicznej wyspie znajduje się amerykańska i brytyjska baza wojskowa. Jest to w zasadzie baza sił lotniczych, która jest stacją przystankową w drodze na Falklandy.
Uh, Mars
Lądują tutaj regularnie samoloty z, z, z Anglii.
the uh, planet uh, Mars
Mają przystanek w drodze na Falklandy.
distance between Earth and uh, the Sun. So that's the name.
A tutaj jest kolonia miejscowych ptaków, Sooty Terns.
Because the uh, waterways tend to breed more than once a year, so they have a nine point six uh, breeding month.
To ptasie miasto liczy około dziesięć tysięcy osobników i żyją te ptaki w zwałach lawy.
Jajka leżą w taki sposób, pomiędzy kamieniami. Podeszliśmy trochę bliżej, ptaki się poderwały
One there is really really spicy. How did you go too close?
z gniazd, zostawiły swoje jajka.
And there's like two hundred thousand all the way down. Yeah. Walk to the gorilla cabin. Sometimes only they my ears are red.
Um,
Oh, I know.
Ptasie miasto.
I love the little chips.
Drugim punktem objazdu wyspy Ascension, czyli po naszemu Wyspy Wniebowstąpienia, był Park Narodowy Zielonej Góry. Green Mountain. Góra ma niecałe dziewięćset metrów, a wjeżdżają samochodami prawie na sam szczyt. Tak bujna roślinność w tym rejonie świata jest rzadkością. Na tych wulkanicznych wyspach zwykle drzew nie ma w ogóle.
Centrum miasteczka Georgetown. Poczta z angielską skrzynką pocztową. Jedyny sklep. Ta armatka stoi przed sklepem. Budynek rządu. Rządu Wyspy Wniebowstąpienia, Ascension Island. Georgetown posiada tylko jeden hotel. Obsidian Hotel. Mały kościółek anglikański. Ładna tablica pamiątkowa przy tym kościółku. Najbliżej jest do Georgetown, bo ten słupek właśnie tutaj stoi. Z tym, że te odległości to nie kilometry, tylko mile. A faktycznie to oznacza, że ponad połowa więcej wynosi odległość w kilometrach. Na końcu trafiłem do małego muzeum. Jeep sierżanta Lawrence'a z tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. A tam pewnie miejscowego dowódcy pojazd. Dwu, a w zasadzie jednokonny, patrząc na te dyszle. Straż pożarna. To działo sto pięćdziesiąt pięć milimetrów pracowało w końcu wieku dziewiętnastego. No, pili z takich butelek.
Przypływają tutaj od grudnia do czerwca wielkie zielone żółwie morskie. Po to, żeby złożyć jaja. Po pięćdziesięciu sześćdziesięciu dniach żółwiki same wydostają się z powrotem do wody. Jeżeli nie zje ich kot, nie zjedzą fregaty, ryby bądź jakiś inny drapieżnik. Żółwice wychodzą składać jaja w nocy i jeszcze po ciemku wracają z powrotem. Pozostają po nich takie doły i ślady. Ślady do wody. Z wody i do wody. Tych śladów nie, postaw-, nie, nie pozostawili ludzie. A tu mam taki z ostatniej nocy. Ten krab upolował sobie rybkę. A tu możesz zobaczyć, jak to robią kraby. W drugim dniu na wyspie Wniebowstąpienia wybrałem się do żółwi. Zobacz, ile może być dołków w jednym miejscu. To jest praktycznie jeden dołek przy drugim. Te ślady na pewno pozostały z dzisiejszej nocy. Miałem okazję obserwować wieczorem, jak to się odbywa. Żółwica wykopuje dołek, tu w tej chwili, gdzie jest taka wyraźna górka. Robi dołek jakieś pół metra, potem jeszcze zagłębienie, gdzie wsadza sobie tył swojego ciała i spuszcza do środka od stu do stu pięćdziesięciu jajek. Trwa to niecałą godzinę. A potem przesuwa się do przodu i zakopuje. Zakopuje ten teren. Także tam, gdzie pokazuje tą górkę, tam na pewno znajdują się jajka, a dołek faktycznie jest z lewej, bo stąd żółwica, ciągnąc swoją pupę po ziemi, to jest właśnie ten ślad w środku, poszła sobie do wody.
Natomiast te malutkie śladziki to są żółwiki. Malutkie żółwiki, które wychodzą z jajek po pięćdziesięciu sześćdziesięciu dniach i potem zwykle również wieczorami lub nocą tuptają do wody. Dobrze jest, jeżeli jeden na tysiąc dojrzewa do wieku swoich rodziców. Patrząc na te dołki i ich dużą ilość, zastanawiałem się, ile ich może tutaj przychodzić. Otóż jest tego ogromna ilość. Na dwóch czy trzech miejscach żółwic wychodzi co noc trzysta do czterystu. I tak przez, no ile? Sześć miesięcy. Tu można zobaczyć, ile tych maluszków tutaj weszło do wody. Błądzą we wszystkich kierunkach, aż trafią do wody. I tak wszędzie. Ciekaw jestem, w jakiej odległości od siebie znajdują się poszczególne gniazda. Drugą połowę dnia, w drugim dniu pobytu na Ascension, czyli wyspie Wniebowstąpienia, spędziłem w tym miejscu. Sam oceń. Wulkaniczne skały w kolorze czarnym i brązowym i ta piękna, szafirowa, niebieskawa, niebieściutka, szumiąca i cieplutka woda. Przepiękne miejsce, jedyne w swoim rodzaju. Wokół wulkaniczne skały, lawa i malutki kawałek żółtego piasku. A w wodzie pełno rybek, takich jak w morskim akwarium. A wszystko w otoczeniu tych czarnych, wulkanicznych skał. Jest to niesamowite w tym miejscu.
Czy nie wygląda to jak kąpiel w wulkanie albo przy wulkanie? Z lewej strony brązowy stożek krateru, których jest tutaj mnóstwo.
Little ocean. Yeah. See how they're punting and keep. They look like penguins. They do a little bit.